Technik sterylizacji medycznej. Nowy zawód medyczny, który uzyskał prawo i kompetencje zawodu medycznego świeżutko w tym roku. My walczymy na pierwszym froncie z zakażeniami szpitalnymi. To my myjemy, dezynfekujemy i przygotowujemy do zabiegów instrumentaria medyczne, żeby było bezpiecznie dla pacjenta i dla personelu, który tymi instrumentariami i narzędziami posługuje. Technicznie zajmujemy się myciem, dezynfekcją i pakowaniem w opakowania sterylne i przygotowywaniem narzędzi do ponownego użycia. Technik sterylizacji medycznej może pracować w centralnych sterylizatorniach, w gabinetach stomatologicznych, w pracowniach endoskopowych, w gabinetach medycyny estetycznej, wszędzie tam, gdzie potrzeba jest dekontaminacja, mycie, dezynfekcja i sterylizacja sprzętu do procedur i medycznych, ale także estetycznych.
Na pierwszym kierunku byłam na higienistce stomatologicznej, trwało to 2 lata, no i bardzo mi się spodobała szkoła, więc postanowiłam, że chciałabym skończyć jeszcze jeden kierunek medyczny. No generalnie serdecznie mogę polecić szkołę, dlatego że jest bardzo dobre wyposażenie, którego nie ma w innych szkołach. Jeżeli chodzi o kadrę nauczycielską, to uważam, że jest bardzo profesjonalna, bardzo, bardzo ciekawy sposób opowiadają na zajęciach o wszystkich aspektach. Mamy bardzo dużo zajęć praktycznych, które faktycznie przenoszą się na pracę na przykład w gabinecie, nawiązując do tego kierunku, który ukończyłam wcześniej.
Szkoła nasza nie tylko uczy, ale daje możliwości później pracy. Nie jest to czysty dyplom, jest to dyplom, który daje kwalifikacje do danego zawodu. Zapraszam do szkoły. Mam nadzieję, że spotkamy się u nas. Ofertę możemy zobaczyć na stronie internetowej policealna.szkola.pl lub zadzwonić do sekretariatu szkoły. Tam dowiecie się wszystkiego. Osoba, która odbierze od Was telefon, przekaże Wam wszelkie wiadomości.
Polecam szkołę Rafała Cegłowskiego.
Szkoła Rafała Cegłowskiego!